Siema, witam wszystkich w Pogromcy Kitów, część czwarta. Dzisiaj porozmawiajmy sobie na temat gaźników. Temat często poruszany, tak samo jak olej, ale o tym będzie osobny odcinek, więc dzisiaj pogadajmy sobie o gaźnikach. Pamiętam lata temu, jak zaczynałem moją historię z ruskimi motocyklami, no i gaźniki. No jak zobaczyłem budowę tego gaźnika, no ja wiem, z czym to się wiąże, paliwożerny i tak dalej, i tak dalej. No niestety nawet po remoncie gaźnika i motocykla, no to nie oddaje. No fakt, motocykl zapala, pracuje równo i tak dalej, i tak dalej. Lecz spala nam tego paliwa bardzo dużo. Gdzieś około 9 lat temu dostawałem od mojego dostawcy gaźniki tajwańskie, zielono-czarne opakowanie. Głosiłem wtedy na internecie, że są naprawdę dobrej jakości, bo naprawdę były wtedy dobrej jakości. Było tak, że można było wyjąć go z pudełka, założyć, odpalić motocykl i on już miał wolne obroty, bo fabrycznie był wstępnie wyregulowany, tak jak powinno być. Miał wolne obroty, no i do tego dobrze, naprawdę bardzo dobrze się zbierał. Czy to górnozaworowy, czy dolnozaworowy silnik, naprawdę wszystko było super. Niestety po latach, tak jak z częściami samochodowymi, jak ktoś wchodzi na rynek, robi nam coś super dobrego, a jak jest długo na rynku, to robi nam po prostu kaszankę, troszkę taniej, a może się uda, nie? Do tego jeszcze sprzedawcy nieuczciwi, którzy nie posiadają firm. Jest takich naprawdę masa na internecie, nie tylko na Facebooku. Sprzedają nam dziadostwo. Sam osobiście kupiłem od jednego gościa to na 3 zestawy gaźników, w dwóch były dwie prawe na przykład przepustnice. No nie da się tego założyć, zamontować, żeby to działało, no ale dobra, mniejsza o to, bo gaźniki mamy wtedy prawy, lewy, tak? No, więc żeby wyjść naprzeciw temu, ja stosowałem na przykład gaźniki podróbki Jikow z czeskiej Jawy TS350 i naprawdę świetnie się sprawdzały. Nawet szczerze powiem, że lepiej niż K68, o których przed chwilą mówiłem. Okrągła przepustnica do tych K68 nawet produkuje nakrętki aluminiowe, no ale niestety no, Tajwan jest mega luźny gwint, a Pekary na przykład już mają fajnie ciasny gwint, nie? No, ale dobra, mniejsza o to.
Tam powstają nieszczelności i tak dalej, przez plastikową nakrętkę ciągnie lewe powietrze, no ale dalej jest to mniej paliwożerne niż K302, K303 stosowany w starszych jednostkach, ale dalej jest to gaźnik troszkę lekko przestarzały. Więc żeby zaspokoić mnie, wytestowałem sobie gaźnik o symbolu PWK30. Parę lat temu robiłem testy drogowe i tak dalej. No i powiem wam, że jak Kaśka ma 22-4 konie, tak nagle ma dychę więcej. Naprawdę zajebiście to chodzi. Byłem hejtowany, atakowany na internecie, że to dziadostwo, że w ogóle, a gdzie, kurde, co ty tam? Tam jest doładowanie przez dyszę, na podciśnienie sterowane i tak dalej. Byłem mega atakowany przez środowisko, które sprzedawało wam te buble, kurwa, K68. No bo jak wyczaili, kuźwa, Kamil zrobił reklamę, reklama się sprzedała, kupowali za 80 zł dwa gaźniki, sprzedawali za 150, więc mieli czysty zysk, nie prowadzą działalności, więc na czysto walili was w żyć. No, ale ja od pewnego czasu, jak tak zostałem parę razy oszukany na tych gaźnikach, kupując, bo byłem zmuszony kupić w Polsce, bo potrzeba była na już, no to niestety zawsze kończyło się to tym, że albo gaźnik cieknie, albo tak, albo tak, no. Stąd powstały moje opisy, jak je regulować i tak dalej, i tak dalej. To jest z mojego doświadczenia, gdyż handlowałem motocyklami, szykowałem je do sprzedaży i wszystko musiało pracować jak należy. No i teraz wracamy do PWK. Gaźniki PWK są mega wydajne. Dostarczają bardzo dobrze już zmieszaną mieszankę paliwo-powietrze. To zostaje fajnie sprężone, jeżeli macie dobre sprężanie, chociaż takie jak fabryka podaje, nominalne. No i wtedy motocykl naprawdę fajnie pracuje. No. Byłem też atakowany, chłopak tam sobie wyremontował, jakiś tam pseudo MW, czy to oryginał, w dupie to mam, ale nie, jemu to polecili, normalny zapłon zwykły, no i gaźniki kurde K302 i że to jest super. No bo co mu poleci gość, który niby zregenerował, ale wziął za to tylko kasę, zregenerował gaźniki, no i zapłon niby zregenerował, co mogło się skończyć na podpiłowaniu platynek i ewentualnym wymianie przewodów WN.
14 godzin 10. Jeszcze Gorilla kontra De La Vida Loca. Na wp.pl jest jeden bardzo polecam. Wspominamy artystów, którzy odeszli m.in. Zbigniewa Wodeckiego.
No.
Czysty zysk, parę stówek wpadło do kieszeni za pseudousługę.
A no właśnie, też 7 lat od jego śmierci. No i Iwona Pawłowicz, z którą długo współpracowała jako moderatorka w Tańcu z Gwiazdami.
No, więc hejtowano to, że ja głoszę, że to jest dobre.
Trochę powspominała.
Zapłon Bosch mój jest do dupy, bo to jest w ogóle stały punkt, bo to w ogóle to, tamto, zramto.
Skarżyła się kiedyś Pawłowicz, że przez bycie jurorką w Tańcu z Gwiazdami straciła resztki prywatności. Dzisiaj Wodecki przekonał ją, żeby nie zmuszała się do projektów, jeśli otrzymuje w zamian przynajmniej satysfakcję.
No dziwne, do dzisiejszego dnia jeżdżą i sobie chwalą.
Fajne, prawda? Nie czegoś otrzymujemy w zamian przynajmniej satysfakcję.
Ja też jeżdżę i sobie chwalę. Tak samo moje alternatory, które produkuję nowe i tak dalej, no prądu nie brakuje, tak?
A jak ci Zbigniew Wodecki? O tym na złotokremlu.pl. I jaka była Whitney Houston?
Rozwinąłem temat CDI, ale to jest już na wcześniejszych odcinkach.
Wyjątkowa, przynajmniej jeżeli chodzi o głos.
No i teraz wracamy sobie do tego gaźniczka, no PWK.
Bardzo do końca na dzisiaj nie podpowiadam. Whitney Houston, I Wanna Dance with Somebody.
No i teraz pojawia się jeden problem. One potrzebują strasznie dużo powietrza, więc będą zasysać nam strasznie dużo też i paliwa, bo dysza fabryczna jest bardzo duża. Więc dyszę trzeba sobie zmienić na mniejsze. No i wtedy możemy zastosować kolanko z malucha, żeby to do filtra oryginalnego wpiąć, filtr wywalić, wkład założyć. To też nieraz opisywałem na grupach. Wystarczy na lakiernię podjechać, filtr nawet z wydechu, że tak to nazwę, kabiny lakierniczej i też się sprawdza super, dobrze filtruje, na pewno lepiej filtruje niż oryginalna żyłka w Kaśce, no, czy MC. No. I tutaj jest taki temat dość szeroki, ale naprawdę przyrost mocy jest konkretny. I nie mówię już, że tam założysz elektroniczny zapłon i o, bo moim lekarstwem na wiele sprowadzonych motocykli był zapłon elektroniczny i gaźniki K68. Było to tanie, bo cały zestaw kosztował nie więcej niż 200 zł, a naprawdę dobrze się to spisywało. Z nowymi świecami i tak dalej, fajkami, nowe przewody. To około 200 zł taki zestaw na silnik, a naprawdę nawet trupa potrafiło uruchomić. No. Tylko o co chodzi? No. K68 fajnie chodzą na fabrycznej dyszy, jest to dysza dużo większa. No i ja to się śmieję, że ścigać się mogę z każdym na rajtuzie. Jest to zwykły kieliszek, tak jak spotykacie w pojazdach wyścigowych, kieliszek, a na końcu kieliszka, żeby nic grubszego, że tak to nazwę, nie wpadło, no to podwójnie rajstopę się daje i można zapierdzielać, nie? Powietrza dostarcza nam dużo, jeszcze jest stożek i tak dalej, przyspiesza prędkość, lepiej się miesza i tak dalej. No, naprawdę wtedy fajnie motocykl chodzi. Zastosowałem to w mojej Kasi, żeby pokazać. Kasia ma tam, kurde, no ona już umarła, bo ja ją mega katowałem. Nie pamiętam, 6,2 bara, coś takiego. No ale ona nie ma problemu, żeby 120 jechać.
No, mocy też jej nie brakuje. Bączki kręciłem na dwójce na asfalcie i nie ma żadnego problemu z tym. Tak więc, tak jak mówię, no trzeba wiedzieć, czego się chce. No, tak więc zachęcam do dyskusji. Jeżeli chcecie coś więcej wiedzieć o gaźnikach PWK, można sporo informacji zdobyć już na dzień dzisiejszy w necie i na mojej grupie, naszej grupie Sowiet Motocykle, gdzie wspieramy się i tak dalej. Tak więc, no, warto korzystać z tego. Linki, problem z linkami się pojawia. Linki można zamówić u Hartmana na dany wymiar, bo linka musi zostać wkład skrócony. Ewentualnie można to wykonać samemu. Jak nie wiecie jak, to piszcie, a ja wam pokażę. No, to tyle. Pozdro, cześć!